Za mało imprez, zbyt monotematyczny dobór artystów, nic się nie dzieje, nie ma się gdzie realizować. Takie głosy docierały do nas w ostatnim czasie na temat Koneckiego Domu Kultury. To wszystko ma się zmienić. Nie do końca jest tak, że w popularnym deku brakowało inicjatyw. Bardzo często były one jednak słabo nagłaśniane, a co za tym idzie, nie miały odpowiedniego poparcia społecznego. Teraz wicedyrektor Miejsko-Gminnego Domu Kultury zamierza to zmienić, a pierwszym krokiem ma być otwarcie się i wyjście do ludzi.
Zależy mi tutaj na otwarciu Domu Kultury i udostępnieniu jego zasobów. Dzięki temu z jednej strony zrealizujemy nasz statutowy program działań i wydarzeń, z drugiej zareagujemy na inicjatywy i potrzeby mieszkańców. Od początku będziemy współpracować z różnymi organizacjami.
W otwieraniu się Domu Kultury na społeczeństwo mają pomóc nowe inicjatywy. Pierwsza z nich i chyba najważniejsza to projekt o roboczym tytule Otwarty Dom Kultury. Wicedyrektor Ogłoza deklaruje, że od teraz do jednostki ze swoim pomysłem na imprezę czy wydarzenie przyjść może absolutnie każdy. A jeśli tylko jego plan nie będzie zupełnie abstrakcyjny, to otrzyma odpowiednie profesjonalne wsparcie, a być może i pomoc finansową.
Otwarty Dom Kultury. Jest to pierwszy program dla mieszkańców, animatorów kultury, różnych grup nieformalnych, formalnych, umożliwiający realizację ich pomysłów na działanie kulturalne, społeczno-kulturalne oraz edukacyjne w Domu Kultury.
Wicedyrektor postawił sobie za punkt honoru wspieranie inicjatyw oddolnych wywodzących się od zapaleńców, różnych grup środowiskowych czy szkół. Kolejną nowością ma być tytuł Przyjaciela Kultury. Chodzi o prestiżowe odznaczenie i nagradzanie wiernych widzów Koneckiego Domu Kultury.
Tytuł dla mieszkanki, mieszkańca miasta i gminy Końskie, najaktywniejszego w roku odbiorcy działań, imprez, przedsięwzięć organizowanych przez Dom Kultury. Każde wydarzenie kulturalne, na przykład koncert, wystawa, będzie oferowało uczestnikom specjalne karty Przyjaciela Kultury. Osoba, która zbierze w ciągu roku największą liczbę kart, otrzyma okolicznościową statuetkę i nagrodę.
Wszystkie projekty mają na celu zaktywizować mieszkańców Końskich i okolic do działania, a także wykształcić stałą, lojalną publiczność Domu Kultury. My również zachęcamy do tego, by włączać się w inicjatywy kulturalne. Pokażmy, że pod względem kultury to miasto wciąż żyje i ma ochotę się rozwijać. Więcej informacji o nowych projektach pojawi się wkrótce na stronie www.tkn24.pl.